Pokaz, Czeku, 2008, 2008, da, da. To ma kopa jak strzał z Glocka, ziom, czy ponownie na legalnych obrotach. To pokaz, wytwórnia przejebanych styli, familii zorganizowanej jak typy z Sycylii. Ci co burzyli, popełnili harakiri, teraz są ci co budują, ziom, atakują ze stron, plują świadomą treścią stąd. Cały ten syf unicestwią maestro. Don saluto, dawaj na full to, wciskaj ten buton. Dzięki za beat, ten beat ruszy każdą dupą. Życie na pokaz zostawiam przygłupą. Pod lupą swoje sprawy mam, co pokory uczą gang. Do przodu napiera, jak czarna pantera. Nowa seria dla konesera, z precyzją snajpera. Od skurwiela, co strzela rapem non stop, jakby się urodził w łapie z 45. Nie pokazuj paluchem, bo ci ktoś zwiąże go na supeł. Pokaż co potrafisz zamiast klepać w komputer. Chcesz pokaźną sumę nazwać swoim łupem, to pokaż na co cię stać. Tak.
Robimy wielkie boom.
Jaraj się, jaraj się ty. Ciągaj to chłopak. Jaraj się, jaraj się ty.
Wytwórnia przejebanych styli, ziom.
Chcecie, to bierzcie.
Jaraj się, jaraj się ty. Jaraj się, jaraj się ty.
To ma kopa jak strzał z Glocka, ziom.
To taka pokazowa, mikrofon jak nabita spluwa, odbezpieczam i zasuwam. Pędzę jak burza, strzelam rymami, jak Zeus piorunami. Wysadzam projektami, jak Afgani granatami. Ściągam zawleczkę, jak stanik dupeczce. Robimy wielkie boom, aż przechodzą was dreszcze. Do tego jeszcze wersem szeleszczę, na majku wrzeszczę. Cały ten styl wysyłam w przestrzeń. Chcecie, to bierzcie, nie to wypierdalać, uważajcie leszcze. Jestem szybki jak katamaran, to krótka piłka, ale za to strzał w dziesiątkę. Wiem, co jest trumfem, kto jest ziomkiem, a kto pionkiem. Przybijam piątkę i palę piątkę z wariatami. Pozdrowienia właśnie dla nich, jesteśmy z wami.
O nic nie pytaj, sprawdzaj jak się to robi, nie pyskuj. Łap ten beat, to pokaz, to mocarz. Kosiarz umysłu, co miażdży w pizdu. Zniechęca słabych, a dopingiem jest dla mistrzów. Sieje zamęt jak kij w mrowisku, wirus na dysku. Jest niebezpieczny jak bomba na lotnisku. Jak wirus dżumy, powala tłumy konsekwentnie. Nawiedza każdy dom, każdy blok i rezydencję. Do tego rymy, które uzależnią cię jak koka. Dadzą ci kopa jak gruba flota, wciągaj to chłopak. To 3Y robi najazd, to jest knockout. To 3Y na wysokich obrotach. Kumasz, tak to się robi u nas. Ten rap to nasza duma. Mamy go w sercach, duszach i rozumach. I oby ten rap nigdy nie umarł. Za to wypijmy dziś, wypijmy za to. I oby ten rap nigdy nie umarł. Za to wypijmy dziś, wypijmy za to.